Tylko codzienna, ta realna, rzeczywista praca, której jako młodzi ludzie wstępujący do Młodzieżowej Rady Miejskiej się podjęliście. Jeszcze raz serdecznie chciałbym Wam podziękować za to spotkanie, które odbyliśmy w ubiegłym tygodniu, takie porządkowo-organizacyjne. Fajnie, że te osoby, które przyjęły na siebie pewne zobowiązania, podołały, czyli coś tam już zaczyna działać <clears throat> delikatnie w internecie, czyli tą informację będzie można pozyskać. Moi drodzy, witam serdecznie Was, radnych, radne i radnych Młodzieżowej Rady Miejskiej. Witam serdecznie Panią sekretarz, Panią Kasię również, która prowadzi nam tutaj sprawy właśnie związane z protokołowaniem dzisiejszego posiedzenia. No i skromne grono dzisiejszych obserwatorów, ale ja myślę, że ta reprezentacja jest właśnie tą najbardziej odpowiednią, tą najbardziej taką, mam nadzieję, że zadowoloną z własnych wychowanków. Oczywiście niejednokrotnie jestem przekonany, będziecie jeszcze w przypadku ciała, które zostało powołane uchwałą Rady Miejskiej w Szczuczynie, czyli Młodzieżowej Rady Miejskiej, skład Rady wynosi 15 radnych. I teraz muszę Was szybko przeliczyć, bo chyba... Tak. Stwierdzam, że w sesji Młodzieżowej Rady Miejskiej w Szczuczynie uczestniczy 14 radnych przy jednej osobie nieobecnej, co stanowi kworum, przy którym Młodzieżowa Rada Miejska może obradować i podejmować prawomocne uchwały. Kochani, żeby Rada mogła funkcjonować <clears throat> w sposób pełny, muszą być wypełnione wszystkie organizacyjne kwestie. Kolejne posiedzenia Rady będzie już prowadził przewodniczący wybrany spośród waszego grona. Dziś ja pełnię tę zaszczytną funkcję, więc <clears throat> pierwszą sesję nowo wybranej Młodzieżowej Rady Miejskiej zwołuje przewodniczący Miejskiej Komisji Wyborczej w ciągu 30 dni od daty uprawomocnienia się wyników wyborów do Rady.
Ślubuję uroczyście obowiązki członka Młodzieżowej Rady Miejskiej w Szczuczynie sprawować zgodnie z prawem, godnie, rzetelnie i uczciwie, mając na względzie dobro reprezentowanej przeze mnie młodzieży. W kolejności alfabetycznej odczytam nazwiska. Chodnicka Diana, Kozikowski Paweł, Kuczyński Jakub, Łebkowska Karolina, Makuszewska Aleksandra, Mioduszewski Tomasz, Niebrzydowski Hubert, Rydzewski Patryk, Sienicki Arkadiusz.
Co jeszcze? Gdyby pani sekretarz mi listę tylko dała. Dobrze. Arkadiusz Sienicki. Arku, no, skoro sam dokonujesz takiego zgłoszenia, to rozumiem, że również wyrażasz zgodę.
Tak.
Czy będą inni kandydaci? Dobrze. W takim razie proszę o przegłosowanie zamknięcia listy kandydatów na funkcję przewodniczącego Młodzieżowej Rady Miejskiej i dokonujemy tego głosowania w sposób jawny, tak jak robiliśmy to przed chwilą. Dobrze? Kto jest za zamknięciem listy kandydatów na przewodniczącego? Proszę o podniesienie ręki.
No, tak, tak.
Komisja skrutacyjna ma to do siebie, że przynajmniej dziś musi dużo popracować. Oczywiście powoływana jest jedna.
10, 11, 12, 13.
Przewodniczący Komisji Tyszka Magdalena, członek Komisji Wasilewska Agata, członek Komisji Mioduszewski Tomasz. Po wyjęciu kart z urny i ich przeliczeniu stwierdza, co następuje. Liczba radnych Młodzieżowej Rady Miejskiej w Szczuczynie obecnych na sesji, uprawnionych do głosowania 14. Na przewodniczącego Młodzieżowej Rady Miejskiej w Szczuczynie zgłoszono następujące kandydatury: Arkadiusz Sienicki. Liczba radnych, którym wydano kartę do głosowania 14. Liczba kart wyjętych z urny 14. Liczba głosów nieważnych 0. Liczba głosów ważnych 14. Liczba głosów ważnych oddanych za wyborem szczególnych kandydatów Arkadiusz Sienicki oddano głosów 13. Wobec powyższego Komisja Skrutacyjna stwierdza, że przewodniczącym Młodzieżowej Rady w Szczuczynie został Arkadiusz Sienicki.
Uchwały Rady Miejskiej w Szczuczynie z dnia 20 grudnia 2016 roku w sprawie powołania Młodzieżowej Rady Miejskiej w Szczuczynie uchwala się, co następuje. Paragraf pierwszy. Stwierdza się, że w wyniku przeprowadzania tajnych wyborów przewodniczącym Młodzieżowej Rady Miejskiej w Szczuczynie został Arkadiusz Sienicki. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Zgłoszonym kandydatom musi wyrazić zgodę na kandydowanie. Dlatego każdorazowo będzie zwracał się z zapytaniem do zgłoszonego kandydata, czy wyraża zgodę.
I proszę bardzo, kto jest?
Jacek Kuczyński.
No. Dobrze. Dziękuję bardzo. Kto jest przeciwny? Już nie pominęli Arek Komisji Skrutacyjnej.
Liczba radnych Młodzieżowej Rady Miejskiej w Szczuczynie obecnych na sesji uprawnionych do głosowania 14. Na wiceprzewodniczącego Młodzieżowej Rady Miejskiej w Szczuczynie zgłoszono następujące kandydatury: Kupiecka Wiktoria. Liczba radnych, którym wydano kartę do głosowania 14. Liczba kart wyjętych z urny 14. Liczba głosów nieważnych 0. Liczba głosów ważnych 14. Liczba głosów ważnych oddanych za wyborem poszczególnych kandydatów. Kupiecka Wiktoria oddano głosów 14. Wobec powyższego komisja skrutacyjna stwierdza, że wiceprzewodniczącą Młodzieżowej Rady w Szczuczynie została Wiktoria Kupiecka.
11 ustawy drugiej Statutu Młodzieżowej Rady Miejskiej w Szczuczynie stanowiącego załącznik do uchwały Rady Miejskiej w Szczuczynie z dnia 20 grudnia 2016 roku w sprawie powołania Młodzieżowej Rady Miejskiej w Szczuczynie. Uchwala się następująco. <clears throat> Stwierdzam, że w wyniku przeprowadzonego tajnych wyborów wiceprzewodniczącego Młodzieżowej Rady Miejskiej w Szczuczynie została Wiktoria Kupiecka. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Przewodniczący Komisji Tyszka Magdalena, członek Komisji Mioduszewski Tomasz, członek Komisji Wasilewska Agata. Po wyjęciu kart z urny i ich przeliczeniu stwierdza, co następuje. Liczba radnych Młodzieżowej Rady Miejskiej w Szczuczynie obecnych na sesji uprawnionych do głosowania 14. Na sekretarza Rady Miejskiej w Szczuczynie zgłoszono następujące kandydatury: Zadrożny Maciej. Liczba radnych, którym wydano kartę do głosowania 14. Liczba kart wyjętych z urny 14. Liczba głosów nieważnych 0. Liczba głosów ważnych 14. Liczba głosów ważnych oddanych za wyborem poszczególnych kandydatów. Zadrożny Maciej oddano głosów 10. Wobec powyższego komisja skrutacyjna stwierdza, że sekretarzem Młodzieżowej Rady w Szczuczynie został Zadrożny Maciej.
Maja 2017 roku w sprawie wyboru sekretarza Młodzieżowej Rady Miejskiej w Szczuczynie. Na podstawie uchwały 11 ustawy drugiej Statutu Młodzieżowej Rady Miejskiej w Szczuczynie stanowiącego załącznik do uchwały Rady Miejskiej w Szczuczynie z dnia 20 grudnia 2016 roku w sprawie powołania Młodzieżowej Rady Miejskiej w Szczuczynie. Uchwala się, co następuje. Stwierdzam, że w wyniku przeprowadzenia tajnych wyborów sekretarza Młodzieżowej Rady Miejskiej w Szczuczynie został Maciej Zadrożny.
Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
To jest czwartek, natomiast 2 czerwca na terenie Szkoły Podstawowej w Szczuczynie jest gminny dzień, organizujemy Gminny Dzień Dziecka. Tutaj będzie uczestniczyła oczywiście Biblioteka Centrum Kultury, będziemy gościli również uczniów ze Szkoły Podstawowej w Niedźwiadnej, uczniów z Publicznego Gimnazjum w Szczuczynie oczywiście oraz wszystkie dzieci i rodziców, dziadkowie, babcie, ciocie, wszyscy chętni, którzy będą chcieli uczestniczyć w tych uroczystościach.
W niektórych miejscach, na przykład na Skajach, jest dosyć taka droga z błotem. I czy w te miejsce coś zostanie wyłożone, żeby na przykład ten rowerzysta nie musiał schodzić z roweru i przechodzić przez to?
Tak, tak. My je doprowadzimy do takiego porządku, żeby tam można było spokojnie przejechać. Jak najbardziej. Pomimo tego, że tam fizycznie nie ma drogi, ale jeżeli tak wskażecie, że to jest dobre przejście takiego szlaku, to wyślemy tam najpierw równiarkę, żeby to wyrównała, a później przywieziemy dwie, trzy wywrotki kruszywa takiego, żeby można było je posypać i wywałować, żeby było można spokojnie tam przechodzić. Za pana przewodniczącego już ochłonął tutaj z szału i szoku doznanego po wyborze i na pewno będzie sprawnie prowadził. Duże wyzwanie przed nami wszystkimi. Życzę Wam, kochani, i sobie, żebyśmy z niego wybrnęli jak najlepiej, żebyśmy po prostu sprostali temu wyzwaniu. Dziękuję serdecznie wszystkim, którzy poświęcili czas. No i Panie Przewodniczący, maksyma na koniec. Uważam posiedzenie, pierwsze posiedzenie Rady Młodzieżowej za zamknięte, to Pan musi to powiedzieć. Zakończone.
Uważam, że pierwsze posiedzenie Rady Młodzieżowej zostało zakończone. Dziękuję.
Brawo!
Dzisiaj zakończyła się pierwsza sesja Młodzieżowej Rady w Szczuczynie. Zostałem wybrany jako młody przewodniczący Rady Miasta i Gminy Szczuczyn, Arkadiusz Sienicki. Uczę się w technikum w Niećkowie. Chciałbym pozdrowić dyrektora, który zapewnił nam dobre wykształcenie w szkole. Jestem bardzo zadowolony z wyboru Młodzieżowej Rady. Chciałbym podziękować moim koleżankom i kolegom. Chciałem bardzo rozwinąć Szczuczyn w zależności od naszej młodzieży, bo zawsze tylko została zwracana na starszą młodzież, a na młodszą została mniejsza uwaga zwrócona.